Ten zabytkowy kościół to prawdziwa perła gminy Wiśniowa. Pierwsze wzmianki o Wiśniowej jako parafii pochodzą z dokumentów Stolicy Apostolskiej i datuje się je na rok 1350. Kościół parafialny pod wezwaniem świętego Marcina Biskupa, zbudowany z drewna, spłonął w roku 1714. Po tych tragicznych wydarzeniach ksiądz Stanisław Leonard Bystram zdecydował o budowie nowego. W ten oto sposób około roku 1730 wzniesiono nowy kościół. W kościele znajduje się słynący łaskami obraz Matki Bożej Wiśniowskiej Pośredniczki, namalowany w XVII wieku i ufundowany przez Helenę Zawadzką z Gniezdowa. Wizytacje kanoniczne z roku 1748 wspominają o licznych otrzymanych łaskach, a ich dowodami są wota wdzięczności. Niestety na przestrzeni ponad dwóch wieków kościół niszczał. Końcem wieku XIX zastanawiano się nad tym, czy opłacalne jest odnawianie go. Podjęta decyzja była na szczęście doskonała dla Wiśniowej. Kościół odrestaurowano, zabezpieczono, rozbudowano nawę i dobudowano nową zakrystię. W świątyni możemy podziwiać polichromię o motywach roślinnych, którą w 1910 roku wykonał Michał Tarczałowicz z Bochni. Wzory czerpał z ludowych obyczajów kultywowanych na pograniczu trzech Beskidów – sądeckiego, wyspowego i średniego. Są tu również przechowywane proporcje AK Kamiennik. Mieliście okazję odwiedzić to wyjątkowe miejsce? Dajcie nam również znać, o jakich innych miejscach powinniśmy Wam jeszcze opowiedzieć.